Witam serdecznie, moi drodzy. Na Waszą prośbę jeszcze taki filmik pod tytułem Czy iść w to, czy odpuścić. Oczywiście każdy z Was tutaj będzie miał inną rzecz na myśli, na względzie, natomiast przekaz będzie jasny, czy iść w to, czy albo czy być w tym, albo czy iść ku temu, czy odpuścić, tak? A odpuścić to już jest jednoznaczne. Moi drodzy, dzisiaj wybieramy bez kart pomocniczych, dlatego że mamy tylko dwie opcje, więc wybierzcie sobie proszę tą, która Wam najlepiej dzisiaj odpowiada. Tutaj będą po dwie karty do każdej grupy, natomiast będzie dość szybka odpowiedź. My tutaj nie będziemy bardzo rozszerzać wątku, tylko po prostu patrzymy konkretnie, czy iść w to, czy brnąć w to, czy po prostu odpuścić, tak, raz na zawsze. Dobrze, moi drodzy, teraz chwilkę daję Wam na decyzję, którą grupę wybierzecie. No dobrze, zaczynamy od jedyneczki po kolei, czyli co Wy tutaj macie, moi drodzy? Już widzę. Królowa powietrza i królowa wody. Moi drodzy, u Was jest nieco inna odpowiedź, dlatego że na ten moment jeszcze nie wiadomo, czy iść w to, czy odpuścić, dlatego że Ty jesteś tutaj proszony o to, żeby jeszcze dogłębnie i powiedziałabym bardzo konkretnie przeanalizować temat. Tutaj jeszcze nie ma, że tak powiem, wyciągniętych wniosków końcowych, a wiadomo, że na wnioskach końcowych my podejmujemy decyzję, czyli tak naprawdę sprawa jest w toku. Moglibyśmy powiedzieć, że sprawa jest w toku i na dzień dzisiejszy Ty nie masz odpowiedzieć, czy odpuścić, czy iść w to, dlatego że decyzja musi powstać z Twoich wniosków, z Twojego y, procesu przemyśleń i ostatecznych wniosków, które będą skłaniały do takiej, a nie innej decyzji. Czyli na ten moment jeszcze jesteście niegotowi, żeby decyzję podjąć i jeszcze jesteście w procesie przemyśle, myślenia nad tym. Ewentualnie karty mówią, żebyście jeszcze się pochylili nad tym tematem i żebyście jeszcze przemyśleli ten temat, bo tutaj jeszcze brakuje jakiegoś takiego efektu, nie efektów końcowych, tylko wniosków końcowych. Wniosków końcowych, które byłyby ostateczne i byłyby już tak, powiedziałabym, dość mocno zakorzenione w Tobie jako Wasza decyzja ostateczna. Więc tutaj jeszcze daj sobie szans na, szansę na decyzję, szczególnie jeżeli to się tyczy sytuacji miłosnych, bo pokazała nam się tutaj Królowa Wody, która jest symbolem po prostu związki, związków romantycznych i związków miłosnych, czyli być może Właśnie o takowe Ty dzisiaj pytasz tutaj, prawda? Czyli teraz jeszcze jest czas na analizę, na przemyślenia, być może na przyobserwowanie sytuacji. Bo może być też tak, że jeszcze potrzebujesz trochę czasu, żeby na przykład sobie wyrobić pewno, pewne zdanie, a na bazie tego zdania później będzie podejmowany wybór, prawda? Podejmowana decyzja ostateczna. Więc tutaj może jeszcze niektórzy z Was potrzebują czasu na to, żeby przyobserwować sytuację, albo żeby przede wszystkim jeszcze zastanowić się nad decyzjami. To nie jest jeszcze czas na podejmowanie decyzji. Teraz jeszcze jesteś w procesu przemyśleń i jeszcze musisz w procesu, w procesu, w procesie przemyśleń i jeszcze musisz troszkę, że tak powiem, tutaj pomyśleć nad tym, o co tutaj dzisiaj pytasz. Więc to jest informacja dla jedyneczki i przejdźmy do dwójki. Czy zostawić, czy odpuścić? Znaczy zostawić, czy być w tym, czy odpuścić. Moi drodzy, równowaga i as powietrza. Tutaj zdecydowanie yy, iść w to, iść w to, dlatego że przede wszystkim dla niektórych z Was może być to fajna życiowa przygoda, co by to nie było. Może to Was też dla innych jeszcze jest informacja, że może to Was bardzo rozwinąć, czyli nie wiem, co to będzie, ale możecie przez to się rozwinąć w życiu, zdobyć nowe doświadczenia, możecie ubarwić swoje życie. Generalnie tutaj macie bardzo pozytywne karty mówiące o tym, że jak najbardziej iść w to, brnąć w to. Oczywiście w ramach rozsądku, ale tutaj nie muszę tego yy, dodawać, dlatego że to jest czytanie kolektywne, yy, uniwersalne i yy, różne mogą być tutaj odpowiedzi i nie dla wszystkich to będzie. Natomiast wszystkie rzeczy, które w takich czytaniach wy słuchacie i słyszycie, słyszycie, wdrażacie w swoje życie na własną odpowiedzialność. To jest wiadome, prawda? Natomiast, moi drodzy, u Was tutaj jest powiedziane, żebyś jak najbardziej w to szedł, jak najbardziej tutaj, yy, że tak powiem, to yy, działał w tym kierunku, tylko musicie to robić z równowagą wewnętrzną, bo jeżeli zrobicie to z tak zwanym wewnętrznym rozedrganiem, czyli bez równowagi i harmonii, którą będziecie w czasie tego mieli w sobie, to może to wpłynąć na energię efektu końcowego, więc pamiętajcie o tym, że też trzeba być przygotowanym do działania, bo nasze działania to jest nasza energia i my tą energią wpływamy na energię tego czegoś bądź tego kogoś, o kogo tutaj pytamy, więc to wszystko jest, moi drodzy, połączone. Jeżeli chcesz tutaj działać, a masz tutaj powiedziane działaj, brnij w to, to musisz zadbać o swoją równowagę i harmonię wewnętrzną, żeby wszystko było spokojne, żeby wszystko było opanowane i żebyś ty był opanowany, żebyś ty nie miał jakichś takich rozedrgań wewnętrznych, już to tak powiedzmy, bo to wszystko się odbija na efekcie końcowej, końcowym i na tej całej sytuacji, którą my tutaj dzisiaj omawiamy.
Więc moi drodzy, to jest odpowiedź na właśnie taką szybciutką informację dla Was, czyli czy iść w to, czy brnąć w to, czy odpuścić. Macie tutaj dwie dzisiaj odpowiedzi na ten temat i to by było w takim razie, moi drodzy, na tyle. Już jest nagrany filmik Rada dla byka, koziorożca i panny, dlatego że będą takie jeszcze filmiki zrobione właśnie trygonami. Czyli dzisiaj jest byk, panna i koziorożec. Przed chwilą już je upubliczniłam na kanale, więc jeżeli macie te znaki albo ascendenty, albo księżyce, to zapraszam Was oczywiście do zapoznania się z tym filmikiem. Dobrze, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.